Znowu my, witamy. Jest godzina, Oluś, która?
21:30.
I dziecko mi powiedziało tak: tata, pojedź tam, gdzie może walnąć. Więc teraz, co masz do powiedzenia?
Uwaga, bo walnie.
Pokaż mojemu rocznikowi klimat, nie? Tutaj mogło walnąć. <laughs> Inaczej by przyjechała policja pewnie. Nie wierzę, że mój syn, dziewięciolatek, <laughs> słucha takiej muzyki jak kiedyś, jak byłem młody, nie? <laughs> Wiadomo, że to moje dziecko. <laughs> Nie wierzę. Jak to moja żona zobaczy, to ja będę miał przesrane. <laughs> Tego już może nie będę nagrywał, puściło go trochę. Głośniki nie wyrabiają. Szukamy sponsora na nowe. <laughs>